Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, taka refleksja na temat protestantyzmu, który jest wrogiem człowieka, wrogiem ludzkiego ducha, wrogiem ludzkiego umysłu z dwóch powodów, moi drodzy. Pierwszy powód to, tak jak żeśmy sobie wspominali wczoraj, przedwczoraj w tych krótkich nagraniach, kontra pastor Cerikas, który głosi, prawda, że można, że jak protestantyzm głosi prawda do, do katolików, to on niekoniecznie chce nawracać nas na protestantyzm, tak, no ale trzeba opuścić Kościół rzymskokatolicki, tak, a później wierz ta jak chce ta, w co chce ta, jak chce ta, nie? Idź tak gdzie chce ta, do jakiego zboru, tak ala Owsiak, nie? Czyli dlaczego jest wrogiem? Ponieważ skazuje człowieka na intelektualną i duchową tułaczkę. Odcina tam kotwicę prawdy i skazuje człowieka na dryfowanie, na własne poszukiwania. Tak jak pisze święty Paweł w liście do Efezjan w czwartym rozdziale, człowiek staje właśnie, gdzie przestrzega przed byciem miotanym falami jak dzieci, prawda, fałszywymi naukami. To jest protestantyzm. Odciąć od prawdy, a później słuchaj tam kogoś, drugiego, trzeciego, a jak znajdziesz zbór, gdzie masz prawdę, to tam se zostań, później jak się nie zgodzisz, to yy, moi drodzy, ile jest takich protestantów, chociażby yy, Charles Russell, założyciel Świadków Jehowych. Przecież na początku był z Ellen White, później zmienił denominację, a w końcu założył Świadków Jehowych, tak? Czyli od, od denominacji, od kościoła do kościoła, aż w końcu swoją sektę założył. Ilu jest takich protestantów, którzy byli tu, byli tam, aż skończyli może w trzeciej zborze, a albo zakładali swoje własne zbory. To jest właśnie owoc tych tułaczek, tej potrze- zaspokojenia tej potrzeby duchowej, intelektualnej, prawda, zakotwiczenia się w prawdzie, jakiejś takiej wewnętrznej stabilności, tak? Protestantyzm jej nie daje, bo protestantyzm skazuje człowieka na dryfowanie i na radzenie sobie samemu sobie. Nawet jeśli szasta Słowem Bożym, Jezus Panem, Jezus to, Jezus tamto, to jednak skazuje człowieka na samego siebie i Słowo Boże. I te skutki są opłakane. pięćdziesiąt tysięcy sekt i wiele ludzi, którzy chodzi od zboru do zboru, szuka, prawda, mota się. Część przechodzi, wraca do Kościoła rzymskokatolickiego, bądź się nawraca i znajduje stabilność duszy, bo ona jest tylko w jednej prawdzie, która jest w jednym Kościele rzymskokatolickim, prawda? Więc to jest bycie wrogiem człowieka tak naprawdę. Protestantyzm nie jest ludzki.
Protestantyzm jest wrogiem człowieka i nie jest ludzki z tego powodu, że stawia człowieka przed Bogiem w fałszywej postawie. Moi drodzy, nie tak dawno, bo wczoraj czytałem sobie i rozważałem Mądrość Syracha, rozdział piąty, wiersz piąty, który mówi: nie bądź tak pewny darowania ci win, byś miał dodawać grzech do grzechu. A czym jest protestantyzm, który wyrywa katolika od świętej spowiedzi i mu mówi: słuchaj, to już masz wszystkie grzechy odpuszczone, nie musisz się spowiadać, masz darowane winy, prawda, grzechy przyszłe masz przebaczone. Nie bądź taki pewny darowania ci win. Protestantyzm już w tą pewność człowieka wpycha. Jak klepnie formułkę, tam przyjmie chrzest na znak przyjętego zbawienia, już część przynajmniej protestantyzmu, już masz grzech odpuszczone, przyszłe, przeszłe, teraźniejsze, już jesteś święty, sprawiedliwy, nic nie musisz robić. Jest to, moi drodzy, protestancka, czyli diabelska odpowiedź na bardzo wielką pokusę człowieka, który nie chce się przyznać do grzechu, który nie chce się spowiadać, który nie chce robić rachunku sumienia, który chce się rozgrzeszać i uspokajać sumienie po swojemu. Tam najwyżej przeprosi Pana Boga, albo tam, nie wiem, może zrobi coś dobrego, jakiś dobry uczynek, ale moi drodzy, to jest właśnie takie po naszemu. I człowiek sobie wmawia, o już mam odpuszczone, bo to zrobiłem, bo tam może przeprosiłem Pana Boga, tysiąc pięćset rzeczy, ale nie spowiedź, nie? No bo co, mam iść do księdza, mam się spowiadać jakiemuś księdzu, który może jest jeszcze też grzesznikiem gorszym niż ja, no bo ja co ja nagrzeszyłem, ja już jestem sprawiedliwy, nie? Więc moi drodzy, to dodawanie grzechów do grzechu, to jest, moi kochani, wrogie człowiekowi, wrogie zbawieniu człowieka. Bo taki ekskatolik, który idzie, już mu powiedzą, że jest zbawiony, mimo to, że wie, że konieczna jest spowiedź, on się tego wypiera i zaspokaja, zastępuje spowiedź jakimiś ochłapami, jakąś formułką może, albo w ogóle nic nie robić. Nie, bo jak głosi pastor Stepanow, ja upadłem, o grzech traci swoją moc, już alleluja, już wszystko. Właśnie protestantyzm jest, nie jest ludzki. Jest wrogiem człowieka. To, jest, to trzeba zrozumieć, moi drodzy, i pokazuje dlaczego. Bo skazuje człowieka na tułaczkę wewnętrzną, duchową, intelektualną w poszukiwaniu prawdy, Skazuje człowieka na poszukiwanie zboru, który by odpowiadał jego przekonaniom i stawia człowieka w fałszywej postawie przed Bogiem, jako już sprawiedliwego, już przebaczonego. Nie jesteś sprawiedliwy, bracie i siostro, nie jesteś już przebaczony z przyszłymi, przeszłymi, teraźniejszymi grzechami. Jakbyś to chciał, jakbyś tak chciał wierzyć. Już masz wszystkie grzechy, nawet te, które popełnisz, odpuszczone. Nie jesteś. Mamy się stawać świętymi, jak Bóg jest święty, na wzór Chrystusa. Starajcie się o świętość. Wolą Bożą jest wasze uświęcenie. I to mamy robić. Odpuszczenie grzechów jest tylko w Kościele rzymskokatolickim, któremu Chrystus przekazał władzę odpuszczania grzechów i zatrzymywania. I to nie jest tak, że ja sobie pójdę do spowiedzi, już jestem odpuszczony. Nie, nie bądź jeszcze taki pewny, nawet jak od, usłyszysz yy, puknięcie w, konf- w konfesjonał, że, że już jesteś odpuszczony. Masz grzech odpuszczony, bo trzeba spełnić dobre warunki. Żal za grzechy, szczera spowiedź, bo są świętokradzkie spowiedzi, które są grzechem ciężkim. Przebaczenie bliźniemu, nie? To są warunki, które Chrystus stawia. Jak nie przebaczysz bliźniemu, to i Ojciec tobie nie przebaczy, tak? Szósty rozdział Ewangelii Świętego Mateusza. Więc, moi drodzy, trzeba być świadomy pewnych rzeczy. O protestantyzm, który tak jest często przedstawiany jako taki, no trochę inny, ale prawie taki jak katolicy, tam trochę inna teologia, trochę inne zrozumienie. Nie ma trochę innego, bo to trochę inne już jest przeklęte. To trochę inne już jest wrogiem człowieka. Wrogiem ducha, wrogiem umysłu, wrogiem zbawienia. W ekstremalnych warunkach tak, bo jeżeli człowiek, który jest katolikiem i zna prawdę i świadomie i dobrowolnie porzuca tą prawdę, ryzykuje zbawienie, ryzykuje wieczne potępienie w piekle, bo się odrywa od świętej spowiedzi, mnoży grzech do grzechu. Bo przecież jak się protestant, który się spowiadał załóżmy przez trzydzieści lat i był świadomy pewnych rzeczy, a później się tego wypiera i spowiedź próbuje zastępować jakimiś nie wiadomo czym, jakimiś fantazjami, że on już ma odpuszczone grzechy, a nie ma, to te grzechy, które popełnia od trzydziestego roku życia, a załóżmy ma pięćdziesiąt lat, przez dwadzieścia lat grzech do grzechu jest dodawany.
Nie jest odpuszczony. Bo Bóg nam pokazał, jak odpuszczać grzech, jak dostąpić odpuszczenia grzechów. Przez posługę jednania, przez słowo jednania. I to jeszcze trzeba spełniać warunki. Rachunek sumienia, szczera spowiedź, żal za grzechy. A nie tak na odstaw się jeszcze nie powiedzieć tego, albo tu zakłamać, przekłamać księdza, żeby było po naszemu, żeby szybko dostać rozgrzeszenie. Nie grajmy, moi drodzy, ze zbawieniem. Nie grajmy, moi drodzy, z tak potężnym darem, jaki Bóg nam dał w sakramencie spowiedzi. Nie igrajmy, moi kochani, z naszymi fałszywymi ideami, że jak to zrobiłem albo tak się zachowałem, to już mam grzechy odpuszczone. Nie. Chrystus w Ewangelii mówi jasno, co trzeba zrobić, by dostąpić odpuszczenia grzechów i przez święty Kościół rzymskokatolicki droga do odpuszczenia grzechów jest jasno i pewnie pokazana. I tego się należy trzymać, a nie właśnie odciąć się od tego i, i, i fantazjować sobie. Fantazjować sobie na temat prawdy, szukając zboru, który mi pasuje, albo zakładając swój własny zbór, fantazjować sobie na temat odpuszczenia moich win. Moi kochani, tutaj się igra na linię nad piekłem. Wywracanie prawdy do góry nogami i stawianie siebie przed Bogiem w fałszywej postawie, moi drodzy, jest równie pochyłą do piekła. I protestantyzm nas w to wciska. To, co mówi pastor Cyrikas, nas w to wciska. Na równie pochyłą do piekła. Potężne jest ryzyko potępienia, bo tutaj też jest, jest stopień świadomości, prawda, tych ekskatolików, prawda? Bo żeby był grzech ciężki, taki śmiertelny, to musi być pełna świadomość. Pełne przyzwolenie woli, oczywiście materia. Zdrada Chrystusa, wyparcie się wiary jest materią ciężką. Tak? Jeżeli człowiek jest w pełni świadomy tego, co robi i ma pełną wolę, no to naprawdę wchodzi na równie pochyłą do piekła. Nie róbmy tego, moi kochani. Życie jest jedno i zbawienie też jest jedno. I albo je, albo tam będziemy w niebie, albo właśnie igrając sobie przez fantazję, przez różne fałszywe nauki, skończymy w piekle. Tu nie ma, moi kochani, miejsca na jakieś dywagacje, tylko tak, tak, nie, nie, piekło, niebo, prawda, fałsz, a nie jakieś takie e, pośrodku, pośrednie rzeczy, że może trochę tak, trochę nie, trochę nie, trochę tak i tak wyjdzie taki miszmasz. Nie. Miszmasze są z piekła. Do nieba prowadzi tylko jedna prawda, do nieba prowadzi tak, tak, nie, nie.
To jest droga do nieba. Klarowna. Nie, tak, tak, nie. Według jednej prawdy, która jest w Chrystusie Jezusie i w jednym Jego Kościele rzymskokatolickim. Tego się trzymajmy, jak, jak sta- zakotwiczony statek w porcie. A to, co oferuje pastor Cyrikas, żeby tylko koś- z kościoła wyjść, a później właśnie, no to co? To jest właśnie odpięcie okrętu z kotwicy i zostawienie go, żeby sobie dryfował. A to się rozbije, albo gdzieś na lud, bezludną wyspę skończy, albo na mieliźnie skończy. Nic dobrego z tego nie wyjdzie, moi drodzy. Nic dobrego z tego nie wyjdzie, bo takie dryfowanie, moi kochani, może się skończyć tragicznie, a to tragedia to będzie piekło. Droga do nieba jest jedna, nie pięćdziesiąt tysięcy. Pozdrawiam.